Hej, hej, dzisiaj piąteczek, a ja postanowiłam sobie zrobić rogaliczki z jagódkami. O, zobaczcie, jakie mięciusie. Dziubi, dziubi, jaki miękki puszatek. Jedna porcyjka już poszła, została drugie. Tu stwierdziłam, że zrobię zaczyn i zrobię z tego placuszek. To dopiero wyciągłam. To są takie niejadki bobeczki, co zostały mi takie kawałki, nie wiedziałam, co z nimi zrobić. No mówię, a, przecież takie coś też można zjeść. No i teraz się zabieram za kolejne babeczki. Babeczki, no. No teraz może będą babeczki. Nie, teraz będzie placek jagódkowy, matko. Ja to już sama nie wiem, co robię, bo dzieci, mama, zrób babeczki, a ja buch, zrobiłam rogaliki. No ale teraz będę zabierała się za placek. No i jak go zrobiłam? No zrobiłam go troszeczkę inaczej niż miałam w przepisie. Jak zwykle cała ja. Tam jest całe kilo, znaczy to powiem, co ja zrobiłam. Całe kilo mąki. Jak widzicie, półlitrowy słoik ciepłego mleka. Mała poczuszka drożdży, pięćdziesiąt gramów, w tym jest do rozpłynięcia. Do miski wsypujemy całą mąkę, cały kilogram, wlewamy zaczyn, mieszamy, do tego całą kostkę masła. Ja dałam takie masełko prawdziwe, może być margaryna, ale prawdziwe to prawdziwe. Do tego jeszcze pół kostki kolejnego masła, czyli wyszło mi półtora, i dwa całe jajka i jedno żółtko. No i to wszystko wymieszałam. Rączki najlepiej polejcie sobie trochę olej na ręce, to Wam się fajnie nie będą kleiły do tego ciasta. Wyrobicie, wyrobicie wszystko, odkładacie do miseczki pod przykryciem na godzinkę. Wyrabiacie jeszcze raz, wałkujemy sobie ładnie takie trójkąciki. No i co? Wkładamy jagódki, tu już kolejne czekają, posypane cukrem. Zaklejamy, no i na piętnaście minut do piekarnika. O, przed samym pieczeniem jeszcze smarowałam troszkę tym białkiem, które zostało, bo w przepisie było jedno jajko i jedno żółtko. Ja zrobiłam dwa jajka i jedno żółtko i z tego białka, co zostało z jednego żółtka, przesmarowałam wierzch. No i tak się upiekły. I taki mój dzisiaj piątkowy dzionek. Miałam dodać sześć łyżek cukru do środka. Teraz zabieramy się za placuszek. Masełko, jakie używam, całe finu. Wiem, że nie jest typowo sto procent, bo jest tutaj o czterdzieści siedem z olejem rzepaku i lnianki, ale ono jest bardzo mięciutkie i się nadaje, a do tego tutaj już jest typowo prawdziwe wiejskie. I tak, tu jest sześć łyżek cukru. Ta woda to jest właśnie mleko z drożdżami. Wbiłam dwa jajka, tylko akurat to było podłużne. I tu w tej mieszance, co rozrabiałam sobie właśnie mleko z drożdżami, włożyłam żółtka. Celowo tak zrobiłam, żeby było takie mocno przeźroczyste i takie lekko słodkie, bo wtedy białko nie jest typowo tylko białe, tylko minimalnie jeszcze słociutkie i skórka robi się właśnie taka, o taka. No i co? I teraz zabieramy się za mieszanie. Zobaczymy, jak mi to wszystko wyjdzie i jaki ten placuszek będzie. To będzie ciasto drożdżowe. Jagody już tam czekają.
Zobaczymy, jak to rozmieszam i co tu mi się dalej będzie działo. Ciasto już mamy ładnie wyrobione. A ty, a ty. O, mięciusie, sprężynutkie, jak widzicie. Ładnie sprężynuje, to jest ok. Ładnie sobie opada. I teraz co? Idzie na drzemkę godzinną. A potem będziemy sobie klepać dalej. Ciasto pięknie wyrosło. O, i teraz zabieram się za wyrobienie. Na powrót powstała kuleczka. A teraz zabieramy się za kładzenie jej na blaszkę. Wszystko jest takie bardzo sprężyste. Jagódki zostały na wierzchu. A zobaczymy, jak to będzie wyglądało, jak się upiecze. Przypominam, że to jest ciasto na rogaliki. Ja pierwszy raz w życiu próbuję z tego zrobić placek. No, wszystko metodą prób i błędów. Co wyjdzie? Zobaczymy. No, myślę, że się zje. Nawet nie wiem, ile potrzeba to piec. Rogaliki piętnaście minut. Ciasto może zobaczę, może dwadzieścia pięć, trzydzieści. No dam wam znać. Zobaczymy, jak mi to wyjdzie. trzydzieści pięć minut. Zaraz zobaczymy, co z niego wyszło. Wielkolud. Kochani, placuszek wyszedł. Mięciutki, puchatek, bardzo wysoki, piękny drożdżowiec. Szkoda tylko, że nie zrobiłam posypki, ale... I piekł się trzydzieści pięć minut. dwadzieścia było za mało, dwadzieścia pięć też, trzydzieści był jeszcze bardzo, bardzo jasny, a trzydzieści pięć akurat. Mogłam jeszcze zrobić posypkę, takie kruszonki, ale no ale zapomniałam. Nawet nie przesmarowałam tego białkiem, bo też nie wiedziałam, jak to zagra. Ale jest ok.